3, 2, 1, start!
Ten chrzanowski Marsz Nordic Walking myślę, że już jakby wszedł w tradycję świętowania Święta Niepodległości w naszym mieście. My jako Powiatowy Międzyszkolny Ośrodek Sportowy organizujemy już po raz szósty tą imprezę. Widzimy, że tutaj ma taki sympatyczny oddźwięk w środowisku i chyba tak jesteśmy zobligowani, żeby kontynuować to w dłuższej perspektywie czasowej. Ja myślę, że to jest takie połączone bardzo fajnie jakby dwa tematy, dwa elementy, czyli jakby mamy dzisiaj Święto Niepodległości, każdy ma jakieś swoje postrzeganie patriotyzmu, dbanie o własne zdrowie. Dzisiejsza impreza ma charakter charytatywny, więc jakby dorzucenie się do jakiegoś celu charytatywnego, plus właśnie ten rys rekreacyjny, także to naprawdę uważam, że jest fajna impreza.
Panie Tadeuszu, jest bieg, jest rajd rowerowy, pan zawsze jest.
No tak trzeba dbać o zdrowotność, szczęśliwość, no i o to wszystko, co się lubi.
Dzisiaj taki pomysł na obchody Święta Niepodległości?
Tak, dzisiaj tak co roku chodzę na to święto, na marsz Nordic Walking.
Trasa chyba nie trudna.
Ciekawa, bardzo fajna. Nawet szedłem z dziewczyną i chwaliła, że to coś pięknego. Ja też tak uważam. Trasa super.
Jak się dzisiaj szło?
Dobrze, super pogoda. Trasa oznakowana super. Nie można narzekać na nic.
5 kilometrów to chyba nie jest bardzo długi dystans.
Nie, no to jak spacerkiem to tak, ale jeżeli by przyszło w takim tempie ciągnąć dalej, to <laughs> dla młodych.
Czyli jednak da się odczuć.
Da, na pewno, no ale to jutro można znowu od nowa.
Ja myślę, że tutaj ten teren między Osiedlem Niepodległości a Zalewem Chechło to jest naprawdę bardzo fajne miejsce do spacerowania, do biegania, do takiej rekreacji fizycznej, indywidualnej i rodzinnej. Można tutaj pobiegać, pospacerować, rowerem pojeździć. Także myślę, że tutaj osoby, które uczestniczą w tym marszu, to jeszcze niejednokrotnie tutaj zawitają, żeby sobie już indywidualnie potruchtać, potuptać, że tak powiem, dla zdrowia.
Trasa nie jest trudna.
Nie, trasa jest bardzo łatwa, tak jak powiedziałem, biegnie między Osiedlem Niepodległości a Chechłem, dolinami Luszówki i Chechła. A tutaj Luszówka takie fajne meandry, takimi fajnymi meandrami płynie, Chechło też. I myślę, że też to są jakieś także oprócz tych sportowych jeszcze wrażenia estetyczne, bo mamy jeszcze resztki pięknej jesieni.
Zwycięzca Marszu Niepodległościowego, jak się szło, bo bardzo szybko.
Czy ja wiem, czy szybko? Po prostu trzeba było być pierwszym.
Czyli ta chęć zwycięstwa jednak pcha do przodu.
Czas nagli, ponieważ jadę na kolejne zawody, więc nie było wyjścia.
Jak się szło, jaka trasa?
Trasa bardzo dobra, fajna, po lesie, idealne buty.
Także polecam, polecam na przyszłość.
Druga kobieta na mecie, jak się szło dzisiaj?
Bardzo dobrze, za ciepło troszkę jestem ubrana, było mi dość gorąco, ale trasa była bardzo przyjemna.
Pogoda dopisała i chyba też tu współpraca, bo jednak warto sobie nadawać tempo z kimś.
Tak, bardzo dobrze się szło właśnie z kimś, kto już, no ja powiem szczerze jestem amatorem, ale dobrze się szło z kimś, kto po prostu zawodowo jest sportowcem i tak się troszkę człowiek podciągał.
Warto spędzać Święto Niepodległości także na sportowo, aktywnie.
No to chyba najbardziej, bo myślę, że można połączyć jedno z drugim, tak?
Humory dopisują, pogoda dopisała, no i przepiękne medale dla uczestników.
Tak, tak. No ja myślę, że tutaj, no muszę się pochwalić, jak są poważni organizatorzy, to i pogoda dopisuje. <laughs> No i też jakby, jako że to jest ten akcent patriotyczny, postaraliśmy się, myślę, że o bardzo ładne medale, które otrzyma każdy uczestnik zawodów. A poza tym jeszcze mają okazję uczestnicy nadrobić straty kaloryczne, bo czeka na nich pyszny posiłek po zakończonym marszu.